Męka Pana naszego Jezusa Chrystusa według świętego Mateusza.
Onego czasu przyszedł Jezus z uczniami swymi do posiadłości wiejskiej, którą zowią Getsemani, i rzekł im:
Zostańcie tu, aż odejdę tam i będę się modlił.
I wziąwszy Piotra i dwóch synów Zebedeuszowych, począł się smucić i cierpieć udrękę. Wówczas rzekł im:
Smutna jest dusza moja aż do śmierci. Zostańcie tu i czuwajcie ze mną.
A odszedłszy nieco, padł na oblicze swoje, modląc się i mówiąc:
Ojcze mój, jeśli to być może, niechaj odejdzie ode mnie ten kielich, wszakże nie jako ja chcę, ale jako Ty.
I przyszedł do uczniów swoich i zastał ich śpiących. I powiedział Piotrowi:
Tak to nie mogliście jednej godziny czuwać ze mną. Czuwajcie i módlcie się, abyście nie popadli w pokuszenie. Duch wprawdzie jest ochoczy, ale ciało omdlałe.
I oddalił się powtórnie i modlił się, mówiąc:
Ojcze mój, jeżeli kielich ten nie może odejść ode mnie, jeno abym go pił, niech się stanie wola Twoja.
I przyszedł znowu i zastał ich śpiących, oczy ich bowiem były senne. A zostawiwszy ich, znowu się oddalił i modlił się po raz trzeci, te same wypowiadając słowa. Wtedy przyszedł do uczniów swoich i rzekł im.
Śpijcie już i odpoczywajcie, oto nadeszła godzina i Syn Człowieczy będzie wydany w ręce grzeszników. Wstańcie, pójdźmy, oto się przybliżył ten, który mnie wyda.
A gdy on jeszcze mówił, oto nadszedł Judasz, jeden z dwunastu, a z nim wielki tłum z mieczami i kijami, wysłany od przedniejszych kapłanów i starszych ludu. Zdrajca zaś jego dał im znak, mówiąc:
Którego pocałuję, ten jest, chwytajcie go.
I natychmiast przystępując do Jezusa, rzekł.
Bądź pozdrowiony, Mistrzu.
I pocałował go. A Jezus rzekł do niego.
Przyjacielu, po coś przyszedł?
Wówczas przystąpili i rzucili się na Jezusa i pojmali go. A oto jeden z tych, którzy byli z Jezusem, wyciągnąwszy rękę, dobył miecza swego i uderzywszy sługę księcia kapłańskiego, uciął mu ucho. Wtedy rzekł mu Jezus.
Schowaj miecz swój na miejsce. Wszyscy bowiem, którzy za miecz będą chwytali, od miecza poginą. Czyż mnie masz, żebym nie mógł prosić Ojca mego, a nie wystawiłby mi zaraz więcej niż dwanaście hufców aniołów. Jakoż się tedy pisma wypełnią, że się tak stać musi.
W tymże czasie powiedział Jezus rzeszom:
Wyszliście z mieczami i kijami jak na złoczyńcę, aby mnie pojmać. Codziennie wśród was przebywałem, nauczając w świątyni, a nie pojmaliście mnie.
Ale wszystko to się stało, aby się wypełniły pisma proroków. Wtedy wszyscy uczniowie, opuściwszy go, pouciekali. A oni, pojmawszy Jezusa, wiedli, do, wiedli go do Kajfasza, najwyższego kapłana, gdzie się byli zebrali uczeni w piśmie i starsi. Piotr zaś szedł za nim z daleka, aż na dziedziniec najwyższego kapłana. I wszedłszy do wnętrza, siedział ze sługami, aby widzieć, jak się sprawa zakończy. A przedniejsi kapłani i cała rada szukali fałszywego świadectwa przeciwko Jezusowi, aby go na śmierć skazać. A nie znaleźli, chociaż przychodziło wielu fałszywych świadków. W końcu zjawili się dwaj fałszywi świadkowie i rzekli:
Ten mówił,
Ten mówił, mogę zepsować Kościół Boży, a po trzech dniach go znów zbudować. I powstawszy najwyższy kapłan rzekł mu:
Nic nie odpowiadasz na to, co ci przeciwko tobie świadczą.
Ale Jezus milczał. I rzekł mu najwyższy kapłan:
Poprzysięgam cię przez Boga żywego, abyś nam powiedział, czy ty jesteś Chrystusem, Synem Bożym?
Rzekł mu Jezus:
Tyś powiedział, Wszakże powiadam wam, odtąd ujrzycie Syna Człowieczego, siedzącego na prawicy mocy Bożej i przychodzącego w obłokach niebieskich.
Wtedy najwyższy kapłan rozdarł szaty swoje, mówiąc:
Zbluźnił, na cóż jeszcze potrzebujemy świadków? Otoście teraz słyszeli bluźnierstwo, cóż tedy myślicie?
Oni zaś odpowiadając rzekli:
Winien jest śmierci, winien jest śmierci.
Wtedy poczęli pluwać na oblicze jego i bić go pięściami, a inni policzkowali go, mówiąc:
Prorokuj nam, Chrystusie, prorokuj nam, Chrystusie. Kto jest, kto jest, kto jest, który Cię uderzył, kto jest, który Cię uderzył.
A Piotr siedział na zewnątrz na dziedzińcu i zbliżyła się do niego jedna z niewiast służebnych, mówiąc:
I też był z Jezusem Galilejskim.
Ale on zaparł się wobec wszystkich, mówiąc:
Nie wiem, co powiadasz.
A gdy wychodził z drzwi, ujrzała go druga niewiasta służebna i rzekła tym, którzy tam byli:
I ten był z Jezusem Nazarejskim.
I powtórnie zaparł się z przysięgą, że nie znam człowieka. A wkrótce potem przystąpili ci, którzy stali i rzekli Piotrowi:
Prawdziwie i byliś z nim, i byliś z nim.
Bo i
Bo i mowa twoja mowa Twoja, Twoja wola, Twoja cię zdradza, Twoja mowa zdradza.
Wtedy począł się zaklinać i przysięgać, że nie znał człowieka, a wnet kur zapiał. I wspomniał Piotr na słowa Jezusowe, które mu był powiedział: pierwej niż kur zapieje, trzykroć się mnie zaprzesz. I wyszedłszy na zewnątrz, gorzko zapłakał. A gdy nadszedł ranek, zeszli się na radę wszyscy przedniejsi kapłani i starsi ludu przeciwko Jezusowi, aby go na śmierć skazać. I zaprowadzili go związanego i wydali namiestnikowi Piłatowi Poncjuszowi. Wtedy Judasz, który go wydał, widząc, że był skazany, żalem zdjęty, odniósł trzydzieści srebrników przedniejszym kapłanom i starszym, mówiąc:
Zgrzeszyłem, wydając krew sprawiedliwego.
A oni rzekli:
Co nam do tego? Co nam do tego? Co nam do tego? Co nam do tego? Ty
I porzuciwszy srebrniki w świątyni, oddalił się, poszedł i powiesił się. A przedniejsi kapłani, wziąwszy srebrniki, mówili:
Nie godzi się, nie godzi się,
nie godzi się, nie godzi się,
I naradziwszy się, kupili za nie pole garncarzowe na grzebanie pielgrzymów. Dlatego pole owo nazywa się aż do dnia dzisiejszego Hakeldama, to jest pole krwi. Wtedy Wypełniło się, co było powiedziane przez proroka mówiącego. I wzięli trzydzieści srebrników, zapłatę oszacowanego, którego oszacowali synowie Izraela, i dali je na pole garncarzowe, jako mi nakazał Pan. A Jezus stanął przed namiestnikiem i zapytał go namiestnik, mówiąc:
Tyś jest król żydowski.
Rzekł mu Jezus.
Sam mówisz.
A gdy go oskarżali przedniejsi kapłani i starsi, nic nie odpowiedział. Wtedy rzecze mu Piłat:
Nie słyszysz, ile świadectw przywodzą przeciwko tobie?
I nie odpowiedział mu na żadne słowo, także namiestnik dziwił się wielce. A na dzień uroczysty zwyk był namiestnik wypuszczać ludowi jednego więźnia, którego by chcieli. Miał zaś naówczas więźnia znacznego, zwanego Barabaszem. Gdy się przeto zebrali, rzekł Piłat:
Którego chcecie, abym wam wypuścił? Barabasza czy Jezusa, którego zowią Chrystusem?
Wiedział bowiem, że go z zazdrości byli wydali. A gdy on zasiadł na trybunie sądowej, posłała do niego żona jego, mówiąc:
Nic nie czyń temu sprawiedliwemu, bo dzisiaj we śnie wiele cierpiałam z jego powodu.
A przedniejsi kapłani starsi namówili tłumy, aby zażądali Barabasza, a Jezusa zgubili. I odpowiadając namiestnik rzekł im:
Którego z dwóch chcecie, abym wam wypuścił?
A oni powiedzieli: Rzecze im Piłat.
Cóż więc mam uczynić z Jezusem, którego zowią Chrystusem?
Mówią mu wszyscy.
Niech będzie ukrzyżowany. Niech będzie ukrzyżowany. Niech będzie ukrzyżowany.
Rzekł im namiestnik.
Cóż wtedy złego uczynił?
Ale oni tym więcej wołali, mówiąc:
Niech będzie ukrzyżowany. Niech będzie ukrzyżowany. Niech będzie ukrzyżowany.
I widząc Piłat, że nic nie osiągnie, a zamieszanie większym się staje, wziąwszy wodę, obmył ręce przed tłumem, mówiąc:
Nie winienem ja krwi tego sprawiedliwego, wasza to rzecz.
I odpowiadając wszystek lud rzekł:
Krew Jego na nas i na syny nasze, i na syny nasze, i na syny nasze.
Wtedy im wypuścił Barabasza, a ubiczowanego Jezusa wydał im, aby był ukrzyżowany. Wówczas żołnierze namiestnika zabrali Jezusa do pretorium i zwołali do niego całą kohortę. A zdjąwszy szaty jego, włożyli nań płaszcz szkarłatny i uplótłszy koronę z ciernia, włożyli na głowę jego, a trzcinę w prawicę jego. I zginając przed nim kolana, naigrawali się z niego, mówiąc:
Bądź pozdrowiony, Królu Żydów.
I pluwając nań, brali trzcinę i bili go po głowie. A gdy mieli dość naigrawań, zdjęli zeń płaszcz i oblekli go w szaty jego i wyprowadzili, aby go ukrzyżować. A wychodząc spotkali człowieka z Cyreny imieniem Szymon. Tego przymusili, aby niósł krzyż jego. I przyszli na miejsce, które zowią Golgota, to jest miejsce trupiej głowy. I dali mu do picia wino zmieszane z żółcią, a gdy go skosztował, nie chciał pić. A ukrzyżowawszy go, rozdzielili szaty jego, rzucając losy, aby się wypełniło, co jest powiedziane przez proroka mówiącego: rozdzielili sobie szaty moje, a o suknię moją rzucali los. I siedząc strzegli go. Umieścili też ponad głową tytuł jego winy. Ten jest Jezus, Król Żydowski. Wówczas ukrzyżowani byli z nim dwaj łotrzy, jeden po prawicy, a drugi po lewicy. A przechodzący mimo bluźnili mu, potrząsając głowami i mówiąc:
Hej, co rozwalasz Kościół Boży, a za trzy dni go
Podobnie i przedniejsi kapłani z uczonymi w piśmie i starszymi, naigrawając się, mówili:
Innych zachował, sam siebie zachować nie może. Jeśli jest król izraelski, niech teraz zstąpi z krzyża, niech teraz zstąpi z krzyża, a uwierzymy mu. Ufał Bogu, niech go teraz wybawi, jeśli chce.
Bo powiedział, że jestem Synem Bożym.
A także i łotrzy, którzy z nim ukrzyżowani byli, lżyli go. A od godziny szóstej całą ziemię zaległy ciemności aż do godziny dziewiątej. I około dziewiątej godziny zawołał Jezus głosem wielkim, mówiąc:
Eli, Eli, lama sabachthani.
To jest.
Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił?
A niektórzy ze stojących tam, słysząc to, mówili: I natychmiast podbiegł jeden z nich, a wziąwszy gąbkę, napełnił octem, włożył na trzcinę i dał mu pić. Inni zaś mówili:
Zaniechaj, patrzy, jeśli przyjdzie Eliasz, aby go wybawił.
A Jezus, zawoławszy powtórnie głosem wielkim, oddał ducha.
A oto zasłona świątyni rozdarła się na dwie części od góry aż do dołu. I ziemia zadrżała, a skały popękały i groby się otworzyły. I wiele ciał świętych, którzy byli posnęli, powstało. I wyszedłszy z grobów po zmartwychwstaniu Jego, przyszli do miasta świętego i ukazali się wielu. Setnik zaś i ci, którzy z nim byli, strzegąc Jezusa, ujrzawszy trzęsienie ziemi i wszystko, co się działo, przerazili się wielce, mówiąc:
Zaiste, zaiste ten był, ten był Synem, Synem
I było tam wiele niewiast z daleka, które szły za Jezusem od Galilei, posługując Mu. Wśród nich była Maria Magdalena i Maria matka Jakuba i Józefa i matka synów Zebedeuszowych. A gdy był wieczór, przyszedł człowiek pewien bogaty z Arymatei imieniem Józef, który też był uczniem Jezusowym. Ten przyszedł do Piłata i prosił o ciało Jezusowe. Wtedy Piłat rozkazał oddać mu zwłoki. A Józef, otrzymawszy ciało, owinął je w prześcieradło czyste i złożył je w nowym grobowcu swoim, który był wykuł w skale.
I zatoczył wielki kamień przed wejściem do grobowca. I odszedł.